To nawet nie chodzi o posiadanie mostów, czy posiadanie licówek, czy posiadanie implantów. Bardziej chodzi o to, gdzie przebiega girlanda dziąsłowa. Zazwyczaj tam, gdzie są implanty. Często mamy do czynienia z zanikiem kości i nie mamy takiej girlandowatego przebiegu tkanki dziąsłowej. W przypadku licówek i zębów stosunkowo niezaawansowanych wiekowo, jeszcze ta girlanda jest prawidłowa, więc oczywiście z tym się wiążą różnice. A więc powiedziałbym, że inaczej, licówki porcelanowe to mniej więcej jest takie całe zachowanie pacjenta z higieną jamy ustnej, jak w przypadku zębów naturalnych, jeżeli są dobrze zrobione. Jedyna różnica polega na higienie profesjonalnej, bo w higienie profesjonalnej higienistki muszą zwracać uwagę na granice pomiędzy tkanką zęba a licówką, a żeby prostopadle do tej granicy nie ściągać kamienia nazębnego, nie robić root planingu.